Witajcie kochani, zgodnie z obietnicą nagrywam ten odcinek zaraz po poprzednim. Także tym razem walczymy ze smokiem. 25. odcinek bodajże, no i co, zobaczmy, jak to się potoczy. Oczywiście filmik jako wstępniak, czemu nie? Holy shit, no delikatna przewaga wielkościowa ze strony Sama oczywiście.
I've come to take the princess.
Yes, yes, it was a mistake.
Tak, masz coś do tego? Ty umiesz mówić!
By all means, she's yours. You can take her.
<laughs> O, holy shit, dobra. Sami definitywnie nie zaliczył księżniczki.
Holy cow!
Wtedy.
I changed my mind. You can keep her.
Lol.
Please take her. I'll give you anything you want.
Gdzie ty podziałeś oczy, jak ją zabierałeś? <laughs> Wszystko, czego chcesz. Oh yeah. Śliczne.
No way, dude. It's not gonna happen. It's nothing personal, you know.
Fine. We shall settle this the old way, but this time, loser wins.
Loser wins. Okej.
That.
Okej, spokojnie. Boss Cecil. No czemu nie, no. Facet się nazywa Cecil. I agree that the princess looked well a bit awkward, but you promised the king you'd get her back. And promise is a promise. Yeah. Jump around and see if you can get some help and try to steer away from the dragon unless you want to end up crispy skin. Ale come on, on już mnie spalił oddechem, więc po co mam unikać?
One who plays with fire can easily get burned.
Dobra, fajnie, czyli jak rozumiem, ogółem. A, ona mi zrzuca znaczki, jak mnie mam. <laughs> Ej, ale czy ona... What the fuck? Okej, spoko, nie ma problemu. Czyli tak, skaczę sobie, rozumiem, że on jest odporny na moje perswazje tradycyjne, także muszę korzystać z kusz, jak mnie mam. Cholera, trochę mi się spadło z drogi. Dobra, tym razem nie, więc zapisik i ała, oczywiście, że mnie trafił. Wow, ja chciałem tylko podskoczyć delikatnie. Anyway, nie mam bełta. O, shit, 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 shit. Tam są bełty. Ale jaka fajna muzyczka, znowu mi się podoba. To jest solo gitarowe, to jest solo gitarowe, matko. Tak, byku, skupiaj się na solach gitarowych, zajebiście. Dobra, dwa bełty, trzy bełty, kto da więcej, impreza była na same bełty dookoła. Come on, leć sami na skrzydłach nienawiści do księżniczki. Come on, nie daj się trafić.
Ten. Zaraz, czy mi się tylko wydaje, czy taka sama muzyczka leciała, jak się walczyło z... Kim to się walczyło? Dobra, nieważne. Trzeba trafić tego cholernego smoka. Gdzieś ty jesteś? Czy ja cię tak trafię? Jak ubogo, nie trafiłem, skurczysyna. Serio, drugi raz też nie. Come on. To jest tak nie fair. Dobra, mam zeza oficjalnie, no cieszmy się. W ogóle kto mu... Jak? Jakim cudem ten smok wybrał sobie jako leże fragment, gdzie po prostu jest otoczony, fragment wyspy, gdzie jest otoczony, kurde, tymi, no, kuszami. Jak? Może mi ktoś to wyjaśnić? Ale dobra, anyway. Matko, jakie stereo! Teraz tak, gdzie jest ten cholerny pancerz, bo by się przydał? Czy ja nic nie mam do braku pancerza? No skąd? Ja, no to... Po co mi pancerz? Ale okej, zbieramy najpierw bełciki. Wiecie, trzeba posprzątać, co nie? Później się będziemy zastanawiać nad resztą. A tam co, kolejny bełcik? Ludzie, ile wyście tych bełtów nawalili? Czy ja mu coś robię w tym? Aha, no coś mu robię, ale nie za dużo. Okej, ciekawe. Nie, spróbujemy to zrobić konwencjonalnie, tylko że ta kusza zaraz się rozpadnie. No właśnie o tym mówiłem. Aha, tam jest następna. No spoko. Nie ma problemu. Ale inna sprawa, że za dużo mu życia tą kuszą nie zabrałem. Dobra, że tu nie ma obrażeń od upadków. Dobra, spokojnie, spokojnie. Easy, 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 easy. Wow, jak on się przebił przez to wszystko. Nie, dobra, nie ma sensu z nim walczyć w ten sposób. Sami, weź trochę wyżej poskacz, co? Ale matko, kto wymyślił to? Kto to wyrychtował ten szajs? Shit! Ja tu leciałem, nie wiem, przez chwilę byłem do niego przytroczony. Dobra, jak to zero bełtów? Ludzie, przecież ja tych bełtów miałem w pizdu. To się zeruje po jakimś czasie, czy jak? Czy wkładam do tej... A, może to jest tak, że do kusznicy, do kuszy się to wkłada. Jak on ją zniszczy, to one znikają, no cholera. To akurat niedobrze.
Przynajmniej znamy przybliżoną lokację większości z tych bełtów. Cholera. Stary! No wiecie co? Było tak nie fair. Dobra, anyway, w każdym razie. Tak, z tego nie postrzelam, bo nie mam bełtów. Po co strzelać, jak się nie ma bełtów, co? Trzeba uważać na tego skurczysyna. Zasadniczo uważam, że ta gra jest w tym momencie, no, przejawia pewną dozę hipokryzji, bo dostałem takie epickie buciki, że on spokojnie mógłby na nich z powrotem jakby, wiecie, no zeskoczyć z... Wiecie, jak został zrzucony z wyspy, to mógłby z powrotem na nią wskoczyć, no bo co mu właściwie przeszkadza? Źle wyliczony tor lotu, okej. Delikatne spieczenie, przypieczenie na skórkę, ale to tylko opalenizna, spokojnie ludzie. Przydałoby się tak by the way. Ja nic nie sugeruję, ale przydałoby się wziąć ten pancerz, jak już go dają. No i dobra, zbieramy dalej te cholerne bełty. Przynajmniej jego ataki nie są aż tak bolesne póki co, bo jednak przez większość czasu fruwam sobie bezpiecznie. No, bezpiecznie, o ile mnie nie wypitoli z wyspy, co nie? Ale to chyba detal. Wow. W ogóle czemu ona mi pomaga? Jak mnie mam, chce, żebym wygrał, tak? I chce zostać ze mną. Cholera. Shit happens. Dobra, dawać mi tę bełtownicę. Czy tam inną kuszę. Już mam z 5 pocisków chyba. Auć! Ale spoko, nie ma problemu. Oj, tam troszeczkę mnie przypiekł. Dobra. Siadamy i robimy mu kuku. Nie, to było złe, to też. Drogi sami, czy mógłbyś go chociaż raz trafić? Okej, wyprztykałem się. To zbieranie bełtów jest dosyć monotonne, ale spoko. Pół życia za nami. No, w ogóle gdzie ona skitrała te poważne skoki? Tak trochę zachodzę w głowę co do tego. Czy on zniszczył tamtą kuszę? Szkoda. Lubiłem tamto miejsce. Ohoho, ho, ho, ho.
Byku, tak, po co ty tyle tych bełtów zbierasz, jak i tak zaraz wyjdzie na to, że żadnym go nie trafisz, no. No po co, no byku. Wiecie, nadzieja. Prosto. Najprościej na świecie tłumacząc nadzieję. Oh, holy shit. Dobra, gdziekolwiek jesteś, pokaż się. Zapis. Okej, jest nieźle. I będzie w dupsko? Tak, trafiłem go chyba. No, ładnie. Jeszcze ze trzy bełty i powinno być po krzyku. Mimo wszystko jego ataki w pewnym sensie mogłyby być trochę mocniejsze, bo tak mało życia straciłem. Póki co. Ale w sumie sama sekwencja walki, no, dosyć trzeba by to przyznać dynamiczna. Ohoho, tylko nie wylatuj z wyspy sami. Wakacje spędzaj gdzie indziej, dobra, brachu? Holy shit. Dobra. Spokojnie. Bełcik. I do maszynki. Jesteś, Cecil. I jeszcze jeden.
Don't come any closer or I'll jump.
Lol. Aha, smok popełni samobójstwo, byleby tylko z nim nie została.
Don't be a fool. You've got a full life ahead of you.
I'll do it, I'll do it, I swear.
Mhm.
Listen, listen. I'll take the princess back to the king. But in return, you give me the medallion. Deal?
Oh my. Mental's going to kill me.
I te dźwięki zamykania powiek.
Deal.
LOL! <laughs> Zajebiście. Ludzie, mamy cały medalion! Zaraz chyba przejdziemy do niszczenia mentala, co? Ta, jasne. W każdym razie medalion jest kompletny. Pewnie czeka nas znowu jakaś głupia pogadanka na te 5 minut. <clears throat> Nie było tu sekretów, ojej. Dobra. Do przodu.
Unbelievable! He collected all 5 parts. The medallion is complete.
He did it!
Who's the boss?
I knew it!
Who's the boss?
You owe me 50.
<laughs> Taki zakład. I ten banan na środku stołu.
We now have the medallion. If we manage to get it to Serious, Mental is doomed.
If we manage? Is there a problem getting to Serious?
Oh yes, you see?
Are you serious?
Planet Sirius is protected by an impenetrable shield.
<laughs> No tak, nieprzebijalna
Impenetrable even to our parts.
tarcza. Ta demonstracja.
You need a whole Alliance fleet to attack Sirius.
And mighty cannon that can damage the shield.
Where can I get those?
Yes. W sklepie.
This is Kronor, small moon orbiting around Sirius.
Ale to tak bardzo ziemia, księżyc.
Huge military base is situated there, which serves as a Sirius defense post as well as a prison facility.
<laughs> Tak, baza większa od planety.
Thousands of Alliance warriors are imprisoned there.
O, ale jak wygodnie.
On the colder side of Kronor is another outpost, containing the most powerful laser cannon in the galaxy.
Specjalnie wycelowany w planetę, co nie?
Locate the cannon, we can use it against Mental.
Specjalnie.
It should have enough power to damage the shield. Sam, you must free Alliance warriors.
Nieprzebijalna tarcza, ale coś ją przebije, proste.
Once you free them, they will capture enemy jet fighters and wait for you in the orbit to activate the cannon.
Okej.
Consider it done.
Mielibyście jakieś wątpliwości? Ja nie. Z tymi mośkami to mogę walczyć masowo. Tylko z tego co pamiętam, to będzie taki trochę motyw zamarzania, ale to chyba detal. Wielka mi baza wojskowa. W ogóle na co komu ten medalion jest? Dalej zachodzę w głowę, po co komu ten medalion. <laughs> Jaka puszka! No ktoś z niezłej puszeczki coli sypił. Hangar 16 pewnie też jest nabijaniem się z czegoś tam. A! Czyżby Terminator? Dobra, jest nieźle, to tepło nas. Tak, te opisy są niezłe. Jak coś, to sobie możecie przewinąć, nie ma problemu, ja nie za bardzo. Tak. Watch every step, whatever.
Haha, now I can do some serious gangbanging.
<laughs> Matka. A co, a o double shotgunie nic nie powiesz? Sami. Czasami mnie... Jak to wyleciało? Czasami mnie zadziwiasz, a to mogę rozpitolić też nie za bardzo. No to po co to tu jest?
Wow. Wow. Te wystrzały, te wybuchy. Bum, bum, chlast. Co? No to chyba wszystko, tylko czemu z tego się dymi? Dobra, nieważne, Hangar 16, moi drodzy. Zapisik i walczymy, i walczymy. Oni zasadniczo wiedzieli, że ja tu jestem. Ale grzecznie czekali. No bo w sumie po co się mają spieszyć? Cholera. Cholera, okej. Helikopter minimalnie może być postrzegany jako coś w rodzaju pewnego zagrożenia. Spokojnie, tam już widzę laserówkę. Ciekawe, co jest w hangarze 17. Ale dobra, wszystko w swoim czasie. Najpierw
Now that's some serious firepower.
poważna siła ognia, co? Ło, rekiny! <laughs> Kurczę, tak. W super toksycznych chemikaliach pływają sobie. Co sobie pływa? Rekiny. Zaraz się pewnie okaże, że to gnary z zaczepionymi tymi płetwami. Ich naturalne środowisko. Kurde. Dobra, co tam jest? Czyżbym widział granatnik schowany delikatnie przede mną? No, amunicja to, ale granat jest full. No to po co ja to podnoszę? Chyba sobie coś schrzaniłem delikatnie. Jak na to wstąpię, 200 armat grzmiało, no nic, na wiatraku ruchomym mogę sobie postać, nic się nie stanie. Jak rzucę wam granat? Serio? Nic? To było, jakbym wskoczył. Ej, tam widzę pojazd! Siema, Gnar. Serio? Ty gnojku. Chodź tutaj. Dobra, on się delikatnie skreszował, ale to chyba detal. Dobra, to ja sobie tu wsiądę.
Secret hover fighter has been found.
Tak bardzo to było trudne się do niego dostać, że po prostu ojej. Jak ja podziwiam siebie. Dobra, 2 punkty życia stracone niestety. Ale spokojnie, on nie powinien być w stanie mnie tak łatwo uszkodzić. Wow, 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 jeszcze 3, no ale to spoko, dlatego Hover Fightera myślę, że to nie jest złe wyzwanie.
The Alliance warriors are being held captive.
Rescue them. We need their help to attack Sirius.
Spoko, spoko, czaję, czytałem opis. To sama się dziwisz. Ohoho, ohoho, szkielety, ohoho. No dobra, 459 punktów życia, to nie tak dużo. Niestety, ale trochę mnie trafiają. To jest przykre. Dobra tam, to ja się będę pitolił. Oj, oj, oj. To moje działa, tak? Okej, nie ma problemu. Jestem na tak zasadniczo. Teraz tak. Kto konkretnie do mnie strzela? Czemu mam wrażenie, że bez tego Hover Fightera czy cokolwiek dużo trudniej byłoby to przejść? Pewnie błędnie. Jak one fajnie się rozwalają. A, wy stąd do mnie strzelacie. Tak mi coś nie pasowało właśnie. Ginąć! A co tam stoi sobie? Wow! Dali mi do dyspozycji fajne rzeczy. A ja nie sprawdziłem hangaru 17, tak trochę. O! No okej. Ogółem jestem na tak. 56 hapsów to gorzej. Chyba mi rozwalą ten pojazd. Albo i nie. Całkiem pożyteczne te hangary. Można się w nich przegrupować i w ogóle. Tam była poważna bomba, ja ją chcę. Kto wam tu pozwolił wejść?
Jest poważna bomba, na poważnie. Dobra, słyszę, że coś tam jeszcze na mnie czeka. Definitywnie. Raczej coś dużego! Shit happens. Nieźle, nieźle im idzie celowanie. Gnojki. Delikatny zapisik. Automatyczny, co prawda, ale zawsze. Trochę mi się hapsy kończą. Niestety. A, to, dobra. A, bo to jest granatnik. A, no tak, bo ja w tej grze jeszcze, znaczy w sensie w tej części gry jeszcze granatnika nie miałem. Okej. Nie ma problemu. Ale chyba działa tak jak wszystko. Myślałem, że to jest laserówka. Myliłem się, no trudno. Hand granady. Teraz przydałoby się pozbyć tych latających skurczybyków, którzy mi zaczynają przeszkadzać. Dobra, to ja się może tutaj usadowię. Wow, jak ładnie trafiłem. Bo muszę poczekać, aż skurczybyk wróci. No, pięknie. No dobrze, ludziska, w takim razie co? Smok pokonany. Pierwsza jakby linia obrony ośrodka przetrzymywania więźniów pokonana. Także dziękuję za uwagę, mam nadzieję, że się podobało. <laughs> Ja sporo radości miałem w tym odcinku. No i co, do zobaczenia w dalszych produkcjach. Pa, pa!